Jedziemy sobie teraz na Janowiec, korzystając tutaj z miejsca, że jesteśmy niedaleko. Tam widać oddali zameczek. No i będziemy się promować na drugą stronę, na Kazimierz. Zobaczymy, co tam dzisiaj ciekawego będzie. No i dotarliśmy do Janowca. Tu mamy kościołek, parking. No i nasz zamek. Idziemy, zobaczymy, co tam ciekawego na zameczku jest. Fajnie się prezentuje. Kilka autków stoi zaparkowanych. Na kampera jest. Tam wrzucę rozpiskę dotyczącą parkowania. Idziemy, zwiedzimy. Obok mamy przeprawę promową na Kazimierz. Zobaczymy też sobie ryneczek w Kazimierzu, co tam ciekawego można zobaczyć. Tu jest informacja dotycząca parkingu, zaraz przy kościele. Tam mamy zameczek, parking dość spory, kampery wejdą. Dobry, co tam ciekawego na tym zameczku jest?
Dzień dobry, a nie byliśmy, bo idziemy najpierw coś zjeść.
Aha, myślałem, że byliście. Co? No nic. O, dzięki. Ładny zameczek, dość duży.
Dobry.
Tą alejką to gdzie dojdziemy?
Do parkingu przy kościele.
W dół? A, przy kościele.
O, leci na panią. <laughs> Dzięki.
Przy kościele. No.
No, chwileczkę też drogi.
Proszę?
Chwilkę drogi.
No. A ile krócej? A tędy gdzieś dojdziemy tak.
Na YouTube możecie oglądać podróże Dzikiego Daniela, to sobie zobaczycie, gdzie dojdziecie. <laughs> Można tam zasubskrybować. Nie wiem, tamtą drogą to później może pójdziemy. Tędy na razie żeśmy szli, żeśmy zaparkowali tam zaraz przy kościele.
No bo my później chcemy iść na prom i tak się zastanawiamy, czy tędy gdzieś tam dalej się da wejść.
No my też. Na pewno, bo już informacja była, że to blisko gdzieś jest, nie?
No była strzałka właśnie, że prom w
No
No.
tą stronę.
właśnie, no. No.
Dobra, idziemy. Idziemy szukać. No tak. Myśmy jakoś tam tędy, tam żeśmy parkowali, bo ja pamiętam.
Naokoło.
Wiaterfest. Czapkę zwiał. O, jakie ładne. I jesteśmy tutaj na przeprawie promowej na Kazimierz. Kamper, parking jest, to i to. Droga dojazdowa jest oznaczona strzałkami. Przeprawa na Wiśle. A akurat prom do nas płynie. Ceny przeprawy 7 zł 12.
12. W jedną stronę 12.
Dostawczy 25.
A w jedną stronę, Daniel.
Wisła Janowiec, a tam Kazimierz.
Co? Nie, to jest.
Jaka prędkość. No, teraz mamy rejs za całe 24 zł w jedną stronę. Jakby jeszcze autko 20, a dodatkowo 25 zł. Z tej wetę 100 zł. Ale już mówię o kamper.
Tam jest łajba na brzegu. Tam płynie stateczek. Idziemy sobie chodnikiem od promu do centrum Kazimierza i po drodze mamy miniaturki, ogród, zamek. Jeden, drugi. To samo co w większości miastach robią. I miniaturki zamków. Co tam ciekawego? Poznaję zwykłą historię Królestw Wschodnich. Zobacz, park Miliona Róż. Czyli tu są różyczki, a między tym są różne. Park Miliona Róż i zabytków kresowych. Mały terenik. Tak przy okazji o, szliśmy, a tam dalej widzę jakieś ruinki. Zobaczymy, co tam. Idziemy dalej. Następna rzecz to już dla tych, co kamperami jeżdżą. Mamy miejsce dla kamperków między promem a centrum Kazimierza. Znaleźliśmy coś takiego przy parku Miliona Róż. Miejsce dla kamperów. My zaparkowaliśmy sobie tam przy promie za darmo, a tu już można biwakować. Idziemy dalej. Tam już widać budyneczki, to więc już mamy niedaleko do centrum. Patrz, buźkę ma otwartą.
Ona w ogóle żyje?
No jak? Ostrości nie mogę złapać. Ale ładny okaz się trafił.
Ale taka miniaturkowa bardzo mała.
No a tu następna rzecz, którą pierwszy raz widzę. Pewnie do wynajmu. Takie namioty. Pewnie całoroczne. Widzę, że tam ludzie normalnie w tym są. No i zobaczymy, co nam ta droga jeszcze do centrum pokaże ciekawego. Pewne rzeczy są ciekawe. Warte zobaczenia. Tutaj resztki domu z czasów kamienia łupanego. Idziemy dalej, zobaczymy.
To przechodzimy na drugą stronę chyba, nie?
No, dotarliśmy do centrum od promu. 25 minut spacerkiem z przystankami na atrakcje, które tu ponagrywałem. I no, jesteśmy na ryneczku. Muzeum jest. Co to za muzeum? Nadwiślańskie w Kazimierzu Dolnym.
Muzyczka sobie gra, dużo ludzi jest, pogoda piękna, 24 stopnie. Szybki spacerek i jesteśmy na miejscu. No i co? No i patrzcie, jaki budyneczek ładny. Policja jest, pilnuje porządku. Dużo motorów. Budyneczki fajne, dachy drewniane, łączone z kamieniami. Ładnie się to prezentuje. Dużo ludzi.
Ale powiem tak, troszkę do Sandomierza też podobne.
Tak, Sandomierz. Byliśmy ostatnio w Sandomierzu. Podobne. Wąwóz to jest, korzeni ten też jest.
Ale ryneczek też jest podobny.
Ryneczek, klimat.
Studnia tu jest.
O, studnia jakaś. Patrzymy, co to za studnia. Idziemy, o, pieski są. Idziemy sobie po targu, pochodzimy, zobaczymy, co tu ciekawego. Bibeloty, antyki, staroci. Z Wikiem oglądamy. Stary dom. Pewnie wiekowy, zaraz zobaczymy historię tego domu. Smaki Gruzji. Harczo jakieś. Szaszłyk. No, smakołyki. Restauracja Stary Dom. No, on pewnie będzie wiekowy i historię swoją. Widać po dachu jeszcze eternit. Nalewki miodne, pitne wina, piwa, sałatki. Stary dom. To jest stare miasto. Kazimierz. A idziemy teraz, bo tu wąwozów jest naokoło. Idziemy tu do najbliższego. O, już w Sandomierzu też są wąwozy. A idziemy, zobaczymy tak, jakie tu są drzewka. Tam dach się rozpada. Już schodzą.
To nie widzi tak daleko.
No, ludzie przyjeżdżają tutaj, żeby pokupywać, a nie zwiedzać. No. Ale ładna koszula. O, kupujemy.
To jest damska.
Damska? Tak?
No jak?
A po czym to poznać? O, Holendra, to ja się na tym nie znam, widzę. Moda jest mi obca.
Ładne, kurde. Ile tego jest? Jasne. Jeszcze na kasety.
Skręć w lewo.
No. Musimy skręcić w lewo, żebyśmy nie zaszli za daleko do innego wąwozu.
Chciałeś to
Bo tu tych wąwozów to są naokoło tutaj centrum. A my idziemy do najbliższego. Wszystko, cały Kazimierz idziemy na pieszo. Nie mamy rowerów. Auto zostawione. No i wracamy sobie teraz wąwozem Małachowskiego do promu. Jest prawie 3 km teraz mamy drogi w takich oto klimatach. Tutaj fajnie chłodek.
To już nie będziemy tam
24 jest w słońcu. Nie wracamy do centrum. Idziemy sobie tędy. Dużo ludzi w mieście. Tutaj w Kazimierzu koło Janowca jest dużo atrakcji, a my tylko jesteśmy przejazdem, żeśmy zahaczyli o kilka tutaj najważniejszych rzeczy. Korzystając z pięknej pogody, żeśmy sobie na chwilę wpadli i wracamy. A jesteśmy tutaj w tych rejonach z uwagi na 18. urodziny Bartka, którego z tego miejsca, wiadomo, pozdrawiamy. Rikuś zadowolony, bo spaceruje ostro. Na razie nie ma oznak zmęczenia. A mamy jeszcze 2,5 km do promu, gdzie mamy autko zostawione. Kobieta z uśmiechem na twarzy idzie, czyli więc podobało się.
Co mi się spodobało?
No nie wiem, co ci się w Kazimierzu podobało?
Za wiele nie było.
No, urokliwe miasto, fajne budynki, rzeźbienia.
Za mało, za krótko, za szybko.
Krótko, za szybko, ale
Czekaj, bo tu się wracam.
przy okazji
Nie no, musimy przyjechać sobie kiedyś na weekend, ale tak naprawdę pochodzić troszkę po tym Kazimierzu, czy sobie.
wpadliśmy 10 minut w centrum, wąwóz. Tam obok mijaliśmy muzeo, jedno muzeo jest Jana Kochanowskiego. A więc atrakcji tu jest jeszcze dużo, można byłoby znaleźć. To już by trzeba było weekend poświęcić cały, żeby wszystko tutaj schodzić,
Albo przynajmniej całą sobotę.
wypytać ludzi, co tu ewentualnie jeszcze jest fajnego. Porozmawiać troszkę. Legendy, Janowiec, zamek, wiadomo, każdy zamek nosi ze sobą jakąś legendę.
Czekaj.
I niektórym może się akurat spodobać, wpaść w ucho i zachęci się tutaj do przyjazdu. A widać, że ludzie przyjeżdżają. Spotkaliśmy na promie osoby na motorach, gdzie w rozmowie mówili, że wrócili z Portugalii. To więc też światowi ludzie. Troszkę ciekawych rzeczy widzieli. No i każdy ma swoje zdanie o jakimś kraju, gdzie potwierdzają, że Czarnogóra jest fajnym miejscem. Albania, co nie wszystkim akurat przypada do gustu, ale każdy ma swój indywidualny gust do kraju, do atrakcji, które chce zobaczyć, zwiedzić, czy ze słyszenia gdzieś widział, czy ktoś podpowiedział. My tam głównie jeździmy na dziko, chodzimy takimi drogami i rozmawiamy z ludźmi, wypytujemy. O, i już fajna działeczka do kupienia. Postawić kilka domków. Pewnie tak będzie. Czas pokaże, za jakiś czas przyjedziemy, zobaczymy, co tu powstało. A domyślam się, że coś pod turystykę, bo jak przeszliśmy od promu tą ulicą, to wszystko domy do wynajęcia. Czyli Kazimierz bardzo turystyczne miejsce. O, kurczę,
Daniel, weź na ręce psa.
jakie tygrysy tu biegają luzem.
Daniel, bój się tego, weź psa na ręce.
Psy sobie luzem biegają, to dość duże. A więc o, pszczółki. Droga fajna. Cicho, kurczę. Psy, wilczury biegają, nawet nie szczeknie. Nie chce mu się chyba. Tu pięknie ktoś mieszka tam. O. Marzenie, mój dom, marzenie. Płot, pierwsza klasa. Widać, że tutaj nikt nie mieszka. Domek do kupienia pewnie. Działka pewnie milion. A domek gratis. Jest jakaś... O! No i wykrakałem. Agroturystyka. I to kurde normalnie. Dosłownie. No a wszędzie. Tutaj ten cały Kazimierz wokół to jest jeden wielki wąwóz. Gdzie byśmy nie szli boczkiem czy coś, to Czyżbym słyszał wodę? Nie, te drzewa. Idziemy tam na dół. Pewnie. No i w Kazimierzu żeśmy znaleźli jakiś tajemniczy dom pustelnika. Jakiś dziki Daniel może tu mieszka. Patrzcie się, nic więcej nie ma. Wszystko ten. A tu jest chałupa. I ktoś tutaj, widzę, sobie zamieszkuje. O. Ładnie w to jest. Nie pada. Idziemy dalej. Idziemy do wąwozu. Ale widzę, że dość, dość ostro tutaj wykopują. A tu żeśmy trafili na uprawę słoneczników, malutkie coś. Nie to co na Węgrzech. Dość duża plantacja. A tu takie o, maluteńkie. Słoneczniki kierują się zawsze ku słońcu. A więc w tamtą stronę, rzeczywiście, tam jest słońce. Następne tutaj przed Janowcem Kazimierzem mamy zalew Janowice. No tu jest taki bezpłatny parking. Tu jest płatny, ale tam dalej jak się pojedzie na początek, a jest za darmo, można sobie zaparkować. No i co tu mamy? Plaża, gastronoma, toalety, ratownicy, parking, łowisko, mamy parking tu. To się ciągnie wokół. Regulamin, cennik. Zalew w Janowicach. Widzę, że żółwie są, żabki, łowisko. No i patrzcie, na dziko jak można sobie tam dalej na początku stanąć za darmo. Blisko wody. Cisza, spokój. Samochód osobowy 20, 25 kamper. Wędkowanie, cennik jest. No i tylko przyjeżdżać. Fajnie, cisza.